No dobra, siema, lecimy dalej próbować coś tutaj ugrać.
Jakieś...
Nie.
Tak, tak, ja zabijam waszych ludzi. Macie z tym jakiś problem?
Nie patrz tak na mnie.
Pracuję.
Oczywiście. A jestem
Jest.
Byłem nim kiedyś. Dziś jestem tylko... Nawet największy...
Walcz.
Inos. Wraz z mag... Nie podniosę miecza na najeźdź.
A co?
Niektórzy magowie... Dlatego poszukują...
Co?
Nic.
Gdzie?
W mojej kieszeni. Znalazłem...
Oddaj.
I co?
Wszystko.
Kto wie. Jeśli zabierzesz go do magów...
Coś ci powiem. Uważaj na siebie.
Uważaj, czego możesz przebywać w moim domu tak długo, mam nadzieję.
Nie.
Jesteś bardzo spostrzegawczy. Daliśmy im dostęp do całego Warantu i wspieramy ich prace wykopaliskowe.
Przecież się nie denerwuję.
A ja mam dopilnować, żeby orkowie wywiązali się z umowy.
Kim?
Jestem wysłannikiem kupuję i sprzedaję na pustyni, jeśli cię na to stać.
Coś ci powiem. Uważaj na siebie.
Ale jeśli twoja sakiewka jest, każde błogosławieństwo.
Jaką
Pomagamy im, prost, ale Wak nie powiem.
Niestety nie mogę pomóc.
Ile złota jest?
Nawet jeśli Wak nie pośpieszy się z zapłatą, zamkniemy przed orkami bramy Warantu. Nie otworzymy ich, dopóki
Na Beliara nie
Powiedz.
orkowie gromadzą wszystkie artefakty, ale najbardziej podobno pradawni.
pozwolę na to.
Dlatego orkowie każą niewolnikom.
Jakie boskie
Podobno jeden z artefaktów znajdował się we wschodniej świecie.
znajdował?
Już go...
Skąd?
To proste.
Naprawdę? Gdzie jest bo...
Obawiam się, że
Niestety nie mogę pomóc.
Ile muszę za...
Powiem ci, pomogę ci, jeśli dopilnuję. To chyba
Skoro tak...
Mhm.
Co wiesz o boskich?
Jestem biznesmen.
I tak to właśnie będzie.
Sekrety tych starożytnych artefaktów nie są znane naszemu świeckiemu ludowi. Sądzimy jednak, że mogą być bardzo potężne w rękach boskiego wybrańca. Ale kto to może wiedzieć?
Na Beliara nie pozwolę na to.
Pokaż.
Nic szczególnego.
Czy ja wiem?
W ogóle nie powinno nas tu być.
No, czyli tutaj nie ma nic szczególnego.
Sprzedam ci to, jeśli udowodnisz, że na to zasługujesz. Sprzedam ci to, jeśli udowodnisz, że na to zasługujesz.
Mhm. Dobra, to daj mi złoto. Cwaniaczku. Dobra, F5. Kabir.
Zawsze to powtarzasz.
Nieciekawe.
Co to jest? Ciężka skrzynia. Pulpit.
Już to wiem. Nie ma tu nic ciekawego.
Mhm.
Czy ja wiem?
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Niestety nie mogę pomóc.
Stop!
Zapomnijmy.
Śmiesz mnie okradać, Mora?
Ktoś za to zapłaci.
Zatrzymaj się, Mora!
No dawaj, cwaniaczku. Zabiję cię w buszu. No co?
Nareszcie mam cię!
Będzie mnie frajer gonił. No, od razu mam teleport do Trelis, jak fajnie. Zapis. Co tutaj jest? Uuu! Skradający się ogr.
Tak, walka. No. Czyli w sumie aż takiego OP damage'u nie zadaje.
Nada. Zało.
Nie.
Nie chcę. Jeśli.
To znowu ty. Nigdzie nie
Pamiętam. Jesteś ostatnią.
To jak będzie? Mam cię...
Widzę, że znów się bawisz w strażnika bramy.
Odpuść sobie sarkazm. Gwarantuję ci, że jestem jedynym człowiekiem w Myrtanie, który zdołał przekonać orków, jeśli znów mi pokrzyżujesz szyki.
Dowodzisz?
Zgadza się. Trzeba kontrolować okoliczne farmy i strzec wykopalisk we wschodniej świątyni. Ta robota i tak jest dość męcząca. Skoro jednak tu jesteś...
Spokojnie, wszystko będzie w porządku.
Nie waż się nawet tego powtarzać. Nie gadałbyś tak hardo, gdybyś wpadł na tych podstępnych leśnych ludzi. Jeśli cię dorwą, zrobią z ciebie mielone.
Orkowie pozwalają ci sobą dowodzić? Człowiekowi?
To robi wrażenie, co? <laughs> Orkowie zdobyli wyspę Khorinis i sprowadzili nas na kontynent na swoich galerach. Zaproponowali nam wybór. Mogliśmy być ich niewolnikami lub wojownikami w ich służbie. Wygrywałem walki na każdej arenie Myrtany i przyjąłem sposób życia orków. Gdy nauczysz się już myśleć jak ork, reszta przychodzi łatwo.
O jakich podstępnych ludziach mówisz?
W leśnych jaskiniach mieszkają ogry. Do niedawna były nastawione pokojowo. Ostatnio jednak atakują wszystko, co zapuści się do ich lasów. Na twoim miejscu bym się tam nie wybierał.
Opowiedz mi więcej o mieście Trelis.
Trelis to zamek o dużym znaczeniu strategicznym dla orków. Jesteśmy tu blisko pustyni Varant. Zagląda tu wielu asasynów zmierzających do krain centralnych. Nigdzie w krainach centralnych nie znajdziesz bardziej doświadczonych wojowników i bogatszych asasynów niż tutaj.
Coś w sam raz dla ciebie.
Zgadza się.
W czym mogę pomóc?
Wolałbym, żebyś sobie po prostu poszedł. Ponieważ mam jednak pewność, że nie raczysz wyświadczyć mi tej uprzejmości, to możesz równie dobrze dla mnie pracować.
Jak idą wykopaliska we wschodniej świątyni?
Nadzorca Tempek ciągle żąda dodatkowych ludzi, a dostawy nie dochodzą. Mam tego dość. Idź do świątyni i powiedz Tempekowi, że musi przysłać dostawę.
Wykopaliska we wschodniej świątyni znów postępują zgodnie z planem.
Czas najwyższy. Jeszcze trochę opóźnień i miałbym kłopoty z przełożonymi. Oto twoja zapłata.
Co można robić na farmach?
Od dawna nie mieliśmy żadnych Wysłałem tam patrol rozpoznawczy, żeby... Po nich też słuch zaginął. Idź, zobacz, co się tam dzieje.
No dobra, to teraz takie szybkie pójście. No i gitara. Dwa wilczki ubite. Wow! No.
Zdepczę te bestie. Tych bestii jest więcej! Żarło dla robactwa.
No i gitara. W ogóle nie wiedziałem, że on się pojawił. To był taki surprise. Dobra. No liczy się, że zdechł. No i teoretycznie chyba powinien zostać jeszcze jeden. Bo nie pamiętam, czy tutaj nie było przypadkowo trzech ogrów. A może i więcej? Więcej ich.
No nie! Nie przycinaj mi się. No, nawet rzucić nie mogę. Przez tych zesranych ogrów. Tylko manę tracę, bo te frajerzy nie dają mi rzucić czaru. No. Spierdzielajcie ode mnie, frajerzy!
Jeszcze jedna z tych wrednych bestii. Tu jest jeszcze więcej tych bestii.
No tak. No. Czemu w niego? W nie... No, kuźwa. Dobra, i tak to będę wczytywał. Dobra, w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.